Siemanko ludziska, ja jestem Rulalos, a dzisiaj ruszamy na Grand Prix Hiszpanii na torze w Katalonii. Zakończył się, proszę Państwa, początek sezonu, te pierwsze cztery rundy. No nie powiem, że były one zapoznawcze, dlatego że McLarena doskonale znamy, natomiast w końcu wracamy do Europy, wracamy na stary kontynent, żeby rozpocząć tę właściwą część sezonu. Od razu widać, że poszło mi dużo lepiej, dlatego że na tym torze Katalonia zająłem jedenaste miejsce w kwalifikacjach i bardzo niewiele mi brakło do tego, żeby być w Q trzy, ale stwierdziłem, że jeżeli wystartuję na oponach miękkich, to samo co było w zeszłym roku, to będzie bardzo, bardzo ciężko, dlatego że tutaj one są praktycznie w wyścigu nieopłacalne, lepiej wystartować na twardszych mieszankach. Poprawiłem się o trzy i pół sekundy względem zeszłego roku, także naprawdę jest to, jest to duży sukces i myślę, że, że fajnie, że dało się pojechać jeszcze szybciej, gdyby nie ta blokada przez Norrisa i Butlera, którzy zderzyli się na, na swoim pomiarowym okrążeniu. Butler chyba wjeżdżał z alei serwisowej, a Norris od niego po prostu zahaczył, no i tak to się skończyło. Części leżały na torze, ja również zostałem szczególnie w trzecim sektorze brutalnie potraktowany przez obu kierowców, ale no nic. Jedziemy już na pola startowe i zobaczmy, jaka będzie kolejność przed jutrzejszym wyścigiem. Valtteri Bottas tym razem z pole position, nie Devon Butler, drugi Max Verstappen, trzeci Pierre Gasly, czwarty Charles Leclerc.
Piąty Lewis Hamilton, szósty Lando Norris, siódmy Sebastian Vettel, tym razem przed Davonem Butlerem z ósmej pozycji, dziewiąty Perez, dziesiąty Russell zamyka pierwszą dziesiątkę oczywiście, jedenasty my, dwunasty Lance Stroll, trzynasty Kwiat, czternasty Robert Kubica, piętnasty Kevin Magnussen, szesnasty Romain Grosjean, siedemnasty Ricciardo, osiemnasty Kimi Raikkonen, siedemnasty, dziewiętnasty Hülkenberg i z dwudziestej pozycji Antonio Giovinazzi. Okej, słuchajcie, tak jak powiedziałem, startujemy na oponach oczywiście pośrednich, nie ma tutaj żadnej sensacji. W ogóle zaskoczę was, poprawiłem sobie na ten wyścig zużycie opon, a okazuje się, że zużycie opon jest dużo większe niż miałem, także, znaczy dużo większe, jest parę dziesiątek procenta większe niż było, także jest to dosyć ciekawa sprawa. Być może chodzi o kwestię setupa, który mam trochę inny, chociaż nie porównywałem w sumie zeszłego roku setupa, jaki miałem, więc no nie wiem, jak to się, jak to się stało. W każdym razie jesteśmy pierwszymi zawodnikami na torze, którzy mają przewagę strategiczną, bo nie musimy startować na oponach, na których osiągnęliśmy najlepszy swój czas w kwalifikacjach. Także to jest duży plus i na pewno przez to będziemy mieli dużą przewagę, ponieważ już chociażby nie będziemy musieli jechać na dwa pit stopy, a tutaj tempo uważam, że jest na pierwszą dziesiątkę spokojnie. Teoretycznie według naszego schematu powinno tak być, dlatego że co drugi wyścig na razie punktujemy, a co drugi nie. Jak widzimy, nad torem są chmurki, ale chyba nie będzie padać dzisiaj. Na pewno ta temperatura toru też spadnie, więc to może być woda na młyn dla opon troszeczkę bardziej twardszych, albo i nie. Bo może być je też ciężej troszeczkę dogrzać. Zobaczymy, jak to się ostatecznie rozwinie. Układanie stawki przed rozpoczęciem wyścigu, przygotować się, czas zacząć. No i ruszamy. Rozpoczynamy przygodę europejską. Mam nadzieję, że ona się chociaż dobrze zacznie, bo przed nami bardzo fajne tory. Ależ fatalny start, ależ fatalny start! Po raz kolejny, jak Max Verstappen fatalnie startuje po prostu. No, trzeba będzie objechać tak, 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 dobrze, dobrze. O mój, my God, udało się, mój God, my God, udało się na szczęście. Ależ teraz za szeroko w tym trzecim zakręcie. Ostrzeżenie, przekroczono limit toru, no niestety, tutaj trzeba uważać. Z przodu przed nami Perez, Russell, Butler, Vettel, Hamilton, tam z przodu Norris, Leclerc. Bardzo ładnie Lando Norris w ogóle ostatnio jedzie. Dave Bomb, Dave Bomb, Dave Bomb i udany atak. Bardzo agresywny, ale skuteczny. Jest miejsce w pierwszej dziesiątce na razie. Jest zyskanie jednej pozycji. No tam z przodu cały czas walka. Oni będą na pewno dużo tracić na tych zużytych oponach. Oczywiście za jakiś czas. Na razie mają ogromną przewagę na pewno w trzecim sektorze. Ależ wolno teraz Russell! Wolno Vettel, wolno Butler. Trzeba to wykorzystać. Próbujemy teraz atakować chyba. Tak, próbujemy, nie chyba, tego na pewno. Jest Dave Bomb, jest Dave Bomb, jest Dave Bomb. No trzeba w jednym zakręcie będzie bardzo ciężko. Jezu, aż na neutralny zbiłem. Masakra. Nawet tego nie zauważyłem.
Ależ emocje na starcie, Vettel, Russell ja też za szeroko niestety. Opony niedogrzane, niedogrzane, to co mówiłem, będzie ciężko je dogrzać w tych warunkach. Tutaj na szczęście wyjście z tego ostatniego zakrętu jest na tyle dla nas korzystne, że będzie ciężko wyprzedzać, bo tu się ciężko wyprzedza na tym torze wbrew pozorom. Nie jest to takie łatwe. Teraz blisko w tym trzecim sektorze, cały czas utrzymujemy się za nim. Trzeba się dobrze napędzić w szykanie. No, jest bardzo blisko Russell. On chyba nie ma teraz już szans. Nie, to jest pozamiatane chyba z Russellem, jest za blisko. Wyprzedzanie, wyprzedzanie, no i jedziemy. Jest dużo opór w Williamsie, pamiętamy. I jest piękny atak na George'a. Super. Jest manewr wyprzedzania zakończony sukcesem i jest miejsce dziewiąte. Gonimy teraz czołówkę, chociaż będzie ciężko. Pamiętamy, że za chwilę boty będą na pewno miały pit stopy, a Russell na pewno włączy sobie wzbogaconą. Jest rekord w pierwszym sektorze, coś niesamowitego. Oczywiście przez D R S. Zaczęły się pierwsze pit stopy. W ogóle słuchajcie, teraz nawiążę do tego, co się działo ostatnio w Belgii, dlatego że dopiero tak naprawdę teraz mogę to zrobić. Natomiast powiem szczerze, że chciałbym już nawiązać tylko do wyścigu Formuły jeden. Już nie chciałbym wracać do tego wyścigu Formuły dwa. Ja tylko może powiem, co tam się dokładnie wydarzyło, bo myślę, że większość z was wie, co się stało. Już na ten temat się wypowiadałem właściwie chyba wszędzie, gdzie się dało, czyli na Facebooku, na Discordzie, na Twitterze, na YouTubie też w zakładce oczywiście społeczność. Mowa oczywiście o tym tragicznym, śmiertelnym wypadku Anthoine'a Huberta. Dlaczego nie chciałbym już o tym tak bardzo mówić? Dlatego, że po pierwsze się na ten temat wypowiadałem dużo razy. Uważam też, że wystarczy. Oddaliśmy mu już hołd też w Baku. Tak się złożyło akurat z tym wyścigiem, że nagrywałem go przed, przed oczywiście Belgią w piątek jeszcze go nagrywałem, więc nie mogłem o tym wspomnieć, ale jako że miałem stare pliki, to jeszcze mogliśmy mu właśnie oddać ten hołd minutą ciszy i takim symbolicznym, powiedzmy, żałobnym troszeczkę odcinkiem. Natomiast, no, powiem tak, no, życie toczy się dalej i trzeba, trzeba żyć dalej i wyciągnąć po prostu wnioski z tego wszystkiego dla nas wszystkich płynące, bo one są dosyć takie smutne, ale, ale brutalne, no tak bym powiedział. Brutalne, smutne wnioski, mianowicie takie, że motorsport is dangerous, a także it's racing po prostu. To była po prostu sytuacja, która zbiegła się, no, bardzo pechowo dla wszystkich tak naprawdę. To był splot nieszczęśliwych okoliczności po prostu, który taki wypadek spowodował. Ja może powiem, co się tam dokładnie wydarzyło. To był wyścig Formuły dwa, oczywiście w sobotę po kwalifikacjach. Trwały wywiady, zaczęło się drugie okrążenie. No i jechał Giuliano Alesi, syn swoją drogą Alesiego z Formuły jeden.
Jeana Alesiego, i on właśnie wypadł na Raidillon. Uderzył w tą ścianę, w tą bandę, gdzie uderzył w wyścigu Max Verstappen, tam gdzie się rozwalił. Uderzył tam tyłem Giuliano Alesi. No i się obrócił, zniszczył sobie tylne skrzydło. No i wrócił na tor na swoją normalną linię wyścigową. Natomiast jadący za nim kierowcy, no musieli teraz na niego uważać, bo on bardzo zwolnił, wrócił też na tor, więc tam był trochę, trochę problem z tym. W związku z czym kierowcy zaczęli, nie, niektórzy zaczęli przed nim hamować, niektórzy zaczęli wyjeżdżać poza tor. No i właśnie Antoine Hubert wyjechał poza tor, rzuciło go na poboczu, uderzył w bandę tam, gdzie kiedyś Magnussen uderzył w dwa tysiące szesnastym roku w Renault. To jest ta, ta ściana, której nie widać kompletnie z dołu, jak się stoi właśnie Raidillon Eau Rouge.
Okay, you're in the top ten.
W ogóle jesteśmy liderami teraz, lol. Uderzył w tą ścianę, przodem uderzył, bo to jest kluczowe, że przodem.
We're leading our teammate by sixteen.
Zaczęło go obracać, zaczął jakby zbliżać się znowu do toru. No i jadący za nim Juan Manuel Correa niestety również wyleciał z toru i uderzył w bok samo, samo, samochodu, samolotu chciałem powiedzieć, samochodu Antoine'a Huberta. No i w wyniku odniesionych obrażeń zginął właśnie Francuz Antoine Hubert. Natomiast Juan Manuel Correa ma połamane obie nogi oraz ma uszkodzony kręgosłup. Sprawa wyglądała od samego początku poważnie, dlatego że nie było żadnych powtórek z tego zdarzenia, tak naprawdę. Nie da się dotrzeć do właściwie żadnych nagrań, jak do tego doszło. Jest ich bardzo mało, jest właściwie tylko takie jedno amatorskie nagranie. Pojawiły się od razu karetki, nawet na torze dziennikarze nie mogli iść do toalety, dlatego że pomiędzy pokojem tym prasowym a, a toaletą był pokój realizatora, który został skrupulatnie po prostu zamknięty przez dziennikarzy, żeby dzienni-, przez dziennikarzy, przez ochroniarzy, żeby dziennikarze nie mogli tam po prostu wchodzić i żeby nie mogli śledzić, co tam się dokładnie dzieje. Więc tak to tam było, aż tak to była fatalna sytuacja. No i niestety, no, stało się, co się, co się stało. Splot nieszczęśliwych zdarzeń. Można byłoby teraz gdybać, że gdyby akurat Antoine Antoine'a Huberta uderzył yy, Correa ciut wcześniej, prawdopodobnie nie byłoby aż takiej petardy, że tak powiem, niestety. Prawdopodobnie bolid byłby uszkodzony inaczej, no ale to już jest totalne gdybanie, to już nie ma kompletnie sensu tutaj się zastanawiać, co by było gdyby, bo to, to nie ma żadnego sensu w tym momencie, to już stało się, co się stało, tak jak powiedziałem, no. Dostaliśmy brutalną lekcję tego, że motorsport jest, jest po prostu niebezpieczny i nigdy nie będzie bezpieczny, nawet jak mamy tyle systemów ochrony bezpieczeństwa, mamy wytrzymałe monokoki, właściwie niezniszczalne monokoki. Mamy, mamy, słuchajcie, przecież systemy ochrony kierowców, systemy Hans, system Halo na przykład, tak, system ochrony głowy kierowcy chociażby właśnie ostatnio wprowadzony. Ale nawet pomimo takiej ilości zabezpieczeń, zabezpieczenia dosłownie czegokolwiek, zawsze się będzie zdarzy, zdarzać taka sytuacja, której nie przewidzimy i przy pewnym zbiegu okoliczności niestety może się zdarzyć tak, że będzie śmiertelny wypadek i to jest jakby, no, Ryzyko związane z motorsportem po prostu i, i tylko dzięki temu, że mamy tyle tych systemów, po prostu zapominamy już o tym, że ten sport jest tak niebezpieczny. No jak może być w sumie bezpieczny, skoro ścigamy się z prędkością przekraczającą nawet trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę? No ciężko sobie to nawet, nawet wyobrazić. Swoją drogą Stroll działa na moją korzyść, bo on blokuje całą stawkę, to jest bardzo fajne. No, więc, więc tak kończąc ten temat, ja mówię, no oddaliśmy hołd Antoine'owi, natomiast tak jak powiedział, oj, uślizg, niedobrze!
The tyres are getting a bit this point.
Ajajaj.
You may
Natomiast tak jak powiedział Filip Kapica, tak naprawdę najlepszą formą oddania hołdu jest po prostu dalsze ściganie. Ja się z tym w stu procentach zgadzam, dlatego że tak się oddaje tak naprawdę hołd na torze i, i tak powinno być. To nie chodzi o to, żeby było przez dziewiętnaście kolejnych dni na kanale, czy dziewiętnaście odcinków, wstęga i tak dalej, bo to można tak zrobić, tylko pytanie, jaki to ma, jaki to ma sens. Tu nie chodzi o takie gesty, tu chodzi po prostu o dalsze ściganie i uświadomienie sobie po prostu tego ryzyka, jakie wiąże się z motorsportem, które po prostu nigdy nie, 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 nie zostanie stracone. Pojawiało się też, pisaliście u mnie na kanale, że no to może w takim razie usunąć Belgię z kalendarza, bo tam był śmiertelny wypadek. No nie, słuchajcie, to nie przejdzie, dlatego że nawet gdybyśmy jechali na lotnisko, to i tak przy pewnym zbiegu okoliczności może się zdarzyć śmiertelny wypadek. No to było uderzenie po prostu w bok. Jak powiedziałem, uderzenie, uderzenie w bok jest bardzo niebezpieczne. Właściwie nawet w samochodach takich osobowych, jakich jeździcie, przy uderzeniu w bok tak naprawdę no szanse są minimalne, szczerze powiedziawszy, jeżeli to jeszcze jest taka prędkość. Samochody są projektowane bardziej na uderzenia w przód, dlatego że tamta energia może być pochłaniana zupełnie inaczej niż przy uderzeniach w bok, no i tak zresztą, tak zresztą jest. No więc nawet pomimo takich testów zderzeniowych i tak są takie sytuacje, których po prostu się nie da wyeliminować. Swoją drogą, a propos tego toru w Belgii, no to tą filozofią trzeba byłoby usunąć jeszcze połowę torów z kalendarza, dlatego że na nich były śmiertelne wypadki. I nie tylko w Formule jeden. Tak? No, na Silverstone na przykład były cztery śmiertelne wypadki. Chociażby w przeszłości na Spa były dwa śmiertelne wypadki w Formule jeden, ale one były bardzo dawno, to był rok bodajże tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty. Na Hockenheimie były na przykład dwa, był to Patrick Depailler i, i kiedyś, co ciekawe, Jim Clark, ale w Formule dwa. To jest taka ciekawostka. Więc no tą filozofią nie, no niestety, to nie o to, nie o to chodzi. Dzisiaj te normy bezpieczeństwa są tak wysokie, jeśli chodzi o, o motorsport, tory są sprawdzane pod kątem, yy, pod kątem po prostu bezpieczeństwa i, i tak dalej. Natomiast zawsze się może coś takiego zdarzyć, że no pewnych sytuacji się niestety nie, nie pominie. No i, no i tyle. I z tą myślą was, was zostawiam. Oddaliśmy hołd Antoine'owi w Azerbejdżanie, za to też dziękuję. No i trzeba się ścigać dalej. Szkoda po prostu, tak? Ten weekend w Belgii był właśnie naznaczony tą tragedią. Wielu kierowców właśnie przyjaźniło się z Antoine'em, szczególnie Pierre Gasly, szczególnie Charles Leclerc, szczególnie George Russell. To było dla nich traumatyczne przeżycie. Natomiast w momencie, kiedy zakładają kask kierowcy wyścigowi, no nie mogą o tym myśleć. Nie mogą myśleć o tym, że, że stracili przyjaciela, ponieważ muszą się skupić na swojej robocie. I coś, co powiedział doskonale Russell, że jak ściągnął tylko kask, od razu zaczął myśleć o tym, co się wydarzyło, no i, No i tyle, tak? Natomiast kiedy się ścigał, no nie może o tym myśleć, ponieważ jeżeli kierowca wyścigowy myśli w czasie swojej jazdy o śmierci, że może na następnym zakręcie zginąć, no to nie będzie nigdy dobrym kierowcą wyścigowym i nigdy nie będzie w ogóle kierowcą wyścigowym, bo musi mieć zawsze taką świadomość, że, że coś się wydarzy, ale jak wykonuje swoją robotę, musi się całkowicie na niej skupić. Słuchajcie, box now, box now. Zjeżdżamy teraz do alei serwisowej, do moich mechaników, żeby oponki zmienić oczywiście na twarde. O, dobrze, okej. Naprawdę dobrą robotę wykonał dla nas Lance Stroll. Zablokował tam stawkę, no i dzięki temu nie jesteśmy w ogóle teraz przyblokowani chociażby, więc to jest super, bo nie będziemy przyblokowani. Dobrze, dwie sekundy równo, piękny pit stopik. Okej, i możemy jechać dalej. Tak się nagadałem swoją drogą wyścigu Formuły dwa. Miałem gadać o Formule jeden tam na torze w Belgii, bo też tam się działo naprawdę dużo ciekawych rzeczy, chociażby z osobą, która jedzie przed nami, czyli Sebastianem Vettelem. Ojej, ojej. Kierowcą, który no został potraktowany jak drugi kierowca, typowy drugi kierowca. Strategia dla mnie najpierw trochę niezrozumiała, ale później się okazało, że chodziło po prostu o przytrzymanie Lewisa Hamiltona i po to, żeby Charles Leclerc wygrał właśnie ten wyścig, bo on po prostu zdecydowanie szybszy i mu się to zdecydowanie należało. Zresztą taka, takie okoliczności, jakie były, miały miejsce w Belgii, no też jakby zasługiwały na to, żeby wygrał właśnie Charles Leclerc,
D R S deployment. It's time to use some of this charge.
który no naprawdę pokazał klasę. Pokazał klasę w Belgii. Swoją drogą to jest niesamowite zbieg okoliczności, ale w trzydziestym czwartym wyścigu Formuły jeden wygrał Charles Leclerc, a trzydzieści cztery wyścigi w swoim życiu przejechał Jules Bianchi. To jest w ogóle coś niesamowitego, jak się poczyta takie, takie życiorysy, takie statystyki, to aż normalnie, yy, normalnie dech zapiera. No Charles Leclerc to jest w ogóle postać, która ma trudno, ciężko w życiu. Przecież on w Azerbejdżanie, jak jechał swój wyścig w Formule dwa, zginął, zmarł mu ojciec po prostu, tak? Zginął mu Jules Bianchi również. No, zmarł mu też kolejny przyjaciel, a więc Antoine Hubert. No, to jest coś niesamowitego, że ten chłopak po takich traumatycznych przeżyciach jest w stanie się otrząsnąć i wygrać wyścig. No, to jest nieprawdopodobne. Tak jeszcze wracam do tych uderzeń w bok i w przód, bo to mnie tak trochę zainteresowało. Pamiętacie wypadek Roberta Kubicy z Kanady? Pamiętamy. Uderzenie w przód przy prędkości dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. No było widać nogi przy uderzeniu. Tutaj była też taka sama sytuacja w Belgii, też było widać nogi u Juana Manuela Correi. Były obie połamane, tak? Było to uderzenie również przy pręd-, właśnie prędkości ogromnej, tak? To było te dwieście pięćdziesiąt chyba kilometrów na godzinę i połamane obie nogi, tak? Bill Monger, pamiętamy, co się wydarzyło. Również w Formule cztery wypadek, uderzenie przód, tam on niestety obie nogi stracił.
Zabrzmi to brutalnie, ale przeżył przy takiej ogromnej prędkości. Natomiast właśnie Antoine Hubert przy takiej samej prędkości tak naprawdę, przy takiej samej sile uderzenia zginął, bo właśnie uderzenie było w bok. To jest właśnie to, co mówiłem, że uderzenie w przód jest zupełnie inaczej pochłaniana energia niż przy uderzeniu w bok. No ale to mówię, to już jest totalne gdybanie, gdyby się to miało wydarzyć wszystko inaczej tam. Ale tak jak jeszcze raz zakończę ten temat, stało się co się stało, trzeba jechać dalej. Trzeba iść przez życie i mieć tą świadomość, że to jest bardzo niebezpieczne i tylko się cieszyć z tego, że te wypadki są tak rzadko, no ale w dalszym ciągu za często. Oj, problemy renówki, problemy renówki. Czyżby pierwszy wyścig europejski miał się zakończyć już awarią? Ricciardo odpada z sesji. No coś nieprawdopodobnego. Swoją drogą, a propos też w Belgii właśnie było dużo wymian silników, no i w Mercedesie ciekawy jestem, co będzie się działo na torze we Włoszech, dlatego że to jest nasze następne Grand Prix. No i no, awarie były w Williamsie, były awarie u Kubicy, były awarie u Sergio Pereza, no ciekawa sprawa. Co prawda były to dwie różne awarie, no ale jednak. Tak samo przecież Ferrari również, u Giovinazziego awaria była. Ferrari nie zakładało nowej specyfikacji na, na Belgię, założyło na Włochy. No mam nadzieję, że no jakoś to się tam skończy pozytywnie, bo muszą w końcu tam wygrać. No nie wygrali od dwa tysiące dziesiątego roku. Także w końcu by się przydało. Czyli będzie miejsce siódme chyba. Nie, ósme. Z nami w ogóle jest Lando Norris, który no ciśnie, ciśnie. Na razie byliśmy od niego w tym sezonie częściej za niż przed. Ale on w ogóle ma miękkie opony, bo on będzie jechał na jeszcze jeden pit stop na pewno. Także to jest też ciekawa sytuacja. Także tutaj nie warto może go trzymać. Pobawimy się trochę w Vettela, ale który swoją drogą się teraz broni przed chyba Strollem? Albo Stroll się broni przed Vettelem. Ale nie, przepraszam, to nie Stroll, to będzie chyba Charles Leclerc jednak. Stroll będzie z tyłu, bo on jechał fatalnie przecież. No właśnie, it's racing, ja tutaj mówię, a tutaj naprawdę zaraz będzie ściganie z Verstappenem, bo nawet nie mam świadomości, że jestem w ogóle liderem tego wyścigu i walczę w tym momencie o zwycięstwo. No ale nie mam szans z Maxem Verstappenem przy takich oponach i przy tak małym zużyciu po, system, po systemach, no po prostu nie mam żadnych szans. Ale powiem szczerze, że o podium jest szansa, bo zobaczcie, jak daleko jest Hamilton, jak daleko jest Bottas. Także tutaj może być ciekawa sytuacja jeszcze. No ale do mety zostało też już w sumie siedem kółek, więc tutaj no może być, to jest dużo, to jest dużo kółek do końca. A Mercedesy będą bardzo szybkie, no ale we will see. Jeżeli Hamilton dogoni Bottasa, no to tam się może dziać. By na tym trochę zyskać. Ja w ogóle też muszę trochę zacząć pooszczędzać trochę paliwa, bo jest nieciekawie.
Też wolałbym puścić Maxa i bronić się przed Bottasem. I wyprzedza Max chyba teraz. Tak, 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 tak. Nie ma szans. Niestety. Pozamiatane świeższe opony i... No ciut chyba jednak lepsza prędkość na prostej. No Honda słynie z tego, że poprawiła to. A teraz naszym zadaniem będzie się utrzymać jak najbliżej Verstappena. No i próbować się utrzymać przed Mercedesami. Jedziemy po sensacyjnie dobry wynik. To jest w ogóle coś nieprawdopodobnego. Tego bym się w życiu nie spodziewał przed tym wyścigiem. jeden dziewięć. jeden dziewięć traci Bottas. No to jest bardzo mało. Naprawdę tempo jest rewelacyjne w ogóle moje, co jest nieprawdopodobne. Ile zyskałem na tej strategii. I mi się to zupełnie opłacało. Zupełnie się opłacało. Bo chyba mnie Hamilton w ogóle nie dogoni. Ale jeszcze nie chwal mnie przed zachodem słońca, ponieważ tutaj mogę stracić jeszcze całkowicie przyczepność. Chociaż nie sądzę, bo te opony się mało zużywają na tym torze. To jest około trzech procent, z tego co pamiętam. jeden jeden, a więc jest, jest dużo szybciej. Jest kilka dziesiątych spokojnie szybciej na około okrążenie. Także tutaj będzie ciężko, ale zobaczcie, jak daleko jest Lewis Hamilton. Bardziej mnie interesuje trzecia pozycja, trzecia pozycja teraz, bo Bottas faktycznie tutaj będzie ciężko, ale zobaczcie, co się dzieje z Hamiltonem. Jest naprawdę, to jest daleko, to są cztery okrążenia do mety, a on traci naprawdę, to jest z trzy cztery sekundy w tym momencie, to jest dużo, to jest nie do nadrobienia, tak mi się wydaje. Także tu może być ciekawie, tu może być ciekawa końcówka. Tylko muszę się teraz jeszcze skupić, żeby to dowieść. Bo kończy mi się powoli już paliwo niestety, widzicie, że jadę na limicie. Muszę go oszczędzać w trzecim sektorze, bo inaczej nie dojadę do mety. Trzy okrążenia do mety, daleko jest Hamilton. Bottas już jest blisko, Bottas już jest blisko, spróbuję na wyprzedzanie teraz pojechać i nie obroni. Obronię tą pozycję teraz przed Bottasem. Nie, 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 nie wyprzedzi mnie teraz Valtteri, nie. A więc, no proszę bardzo, jest walka. McLaren stawia opór, McLaren stawia opór Mercedesowi, coś nieprawdopodobnego. No tego bym przed rozpoczęciem tego wyścigu w życiu nie powiedział, no ale teraz Bottas jest bardzo blisko, będzie się na pewno napędzał. Będzie próbował, on jest dużo szybszy ode mnie. Parę dziesiątych na okrążenie, więc tutaj naprawdę będzie ciężko się obronić, no ale próbujemy. Widzimy, że Verstappen aż tak bardzo mi nie odjechał też, także to też jest ciekawe. Błąd trochę za szeroko. Wyjechałem, no. Jest wyprzedzanie, jest wyprzedzanie, tutaj się ciężko wyprzedza, no. Już widzę na prostej startowej Lewisa Hamiltona, no i proszę bardzo, co się dzieje? Bottas jest za daleko, chyba jest za daleko, czy tak będzie? Tak jest, jest za daleko Valtteri Bottas. Jeszcze nie zaatakował Nowaka, a już do mety zostały tylko dwa okrążenia. Czyżby wyszykowała się ogromna sensacja na torze w Katalonii? No nieprawdopodobne. Co tu się wyprawia?
No tu będzie ciężko, tu chyba się to nie uda obronić, ale... No nie, tutaj będzie pozamiatane, tutaj nie ma szans z Bottasem. Nie, nie, nie. Ale Hamilton rekord okrążenia ma, coś nieprawdopodobnego. Walczymy o miejsce trzecie, walczymy o miejsce trzecie. Z Bottasem będzie ciężko już wygrać, ale i tak brawo za ten opór, który stawialiśmy Valtteriemu Bottasowi. To były chyba dwa albo trzy kółka, gdzie nie mógł nas wyprzedzić. Hamilton jest daleko, Hamilton jest daleko. Szykuje się podium, proszę państwa. Jest na to duża szansa. Hamilton jest dużo szybszy teraz, cztery dziesiąte w pierwszym sektorze zyskał. Jest nieprawdopodobnie szybki, jest nieprawdopodobnie nakręcony na to, żeby ten wyścig jeszcze skończyć na podium. Tu się, to jest dreszczowiec na koniec, no nieprawdopodobne. To samo, co było w Chinach. Też tam był dreszczowiec na koniec, chociaż tam były zupełnie inne okoliczności. Jest D R S! Jest woda na młyn dla nas, jest system D R S. Błąd teraz za... Za mocno weszłem w ten zakręt, śliznęło mnie. Bottas, ależ jest teraz wolny. Hamilton już jest za nami, już jest sznureczek, już jest pociąg za Finem. Dojeżdżamy do ostatniej szykany. No i teraz dobrze z niej, dobrze w nią wejść, dobrze z niej trzeba wyjść. No jest dobrze, jest dobrze, proszę państwa. Może jechać na bogatej, na wysokim, na wyprzedzaniu. I będzie, proszę państwa, jest miejsce trzecie w Hiszpanii. Coś niesamowitego, ależ sensacja w Europie. No nieprawdopodobne, a przypominam, że za tydzień, znaczy za tydzień, w następnym odcinku, nie mówię, że będzie on za tydzień, bo nie będzie za tydzień, będzie Monako, a to jest nasz ulubiony tor. Jeżeli takie rzeczy dzieją się w Hiszpanii, to ja się boję pomyśleć, co będzie w księstwie. Coś niesamowitego. Brawa dla Verstappena za piękny wyścig, ale jednak moja strategia, te grande strategia, tym razem nie w tym ironicznym sensie, tylko w tym bardzo jak najbardziej prawdziwym, sprawdziła się. No i ajajaj, coś pięknego, jest podium w końcu po tym no dziwnym początku sezonu.
Keep the pace, and our winner
Pięknie, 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 pięknie.
Today, and it's great to see it paid off for them.
Oczywiście to podium dedykujemy Antoine'owi, tutaj zapomniałem jeszcze dodać. W Azerbejdżanie mojego wyniku nie mogę mu dedykować, ale jak najbardziej ten wyścig możemy dedykować, był piękne show, piękny spektakl właśnie ku chwale motorsportu. A ja już pokazuję wyniki, jak to się wszystko ostatecznie skończyło. Jest miejsce trzecie, tak tradycyjnie. Devon Butler jednak rekord okrążenia, wow! Wyrwał to Hamiltonowi na ostatnim okrążeniu bodajże. Coś pięknego. Norris dopiero dziewiąty tym razem, nie ukończył tego wyścigu tylko Daniel Ricciardo.
demonstrated a very
Kubica dwunasty, Russell tym razem za Robertem Kubicą.
other cars, as well as patience and
Jeśli chodzi, słuchajcie, o ranking, proszę bardzo, awansowaliśmy przed Lando Norrisa, jest miejsce ósme, natomiast w konstruktorce w ogóle prowadzi, patrzcie, Bottas, lol. A w konstruktorce miejsce piąte McLarena. Gonimy Ferrari, co ciekawe. Natomiast ja bym zakończył ten odcinek właśnie drzewkiem B I R i rozwojem tutaj aero na Monako, bo to się na pewno przyda. Tylko pytanie co? Może docisk na tył by się przydał, nie? Żeby nam tył nie rzucał. O, może halo sobie rozwiniemy. O. No i pięknie, no i jest fajnie. Dobra, słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji kanału, o zaglądaniu do opisu, gdzie wszystkie potrzebne linki macie. Do komentowania was zachęcam, do lajkowania filmu, jeżeli wam się oczywiście on podobał. No i cóż, widzimy się w następnym wyścigu, czyli w Perle, Koronie sportów motorowych w Monako. Cześć!